Dzisiaj Wam pokażę moje nowe rzeczy z Violetty. Jest to plakat z fan klubu. I druga rzecz to, <clears throat> przepraszam Was bardzo, album, który sama zrobiłam. I on wygląda tak na pierwszej stronie i w środku tak. Więc jak komuś się nudzi, też może coś takiego <laughs> zrobić, bo mi się akurat nudziło, więc coś takiego zrobiłam. Ma to na razie tylko dwie strony, ale dlatego to jest specjalnie zrobione na taką wstążeczkę, że jak będę miała jakieś nowe gazety czy coś, to można zawsze zrobić kartkę, przyklejać tam i dodać. Więc takie funkcjonalne. <clears throat> Do przygotowania takiego albumu wystarczą zwykłe flamastry, jakiś sznureczek, wstążeczka, taśma klejąca lub klej, wycinki z gazet. No i można też wydrukować, bo to jest wydrukowane, a to są wycinki z gazet. Akurat nie są to wycinki z gazet takich jak z tych magazynów Violetta, miesięczników, tylko akurat to było w fanklubie i o w tym. I go wycinałam. Więc nie trzeba od razu całego porozcinać magazynu miesięcznika, tylko po prostu z jakiejś innej gazety, bo często się pojawia Martina w gazetach. To jest bardziej o Martinie niż o Violetcie, więc dlatego tu nic tak nie ma, bo jest i to, i to, więc można też naklejać jakieś powtórki z albumu, znaczy takie te do albumu takiego oryginalnego, więc no więc tak. To by było na tyle. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. I życzę Wam wesołych świąt wielkanocnych. Pa, pa!